W siedzibie Miejskiej Komisji Wyborczej w Urzędzie Miasta w Ostrowcu Świętokrzyskim praca na razie zakończona.
Miejska Komisja Wyborcza w dniu wczorajszym osobiście zawiozłem do komisarza wyborczego w Kielcach protokoły z głosowania do Rady Miasta, protokół z głosowania na prezydenta miasta Ostrowca Świętokrzyskiego.
Tak więc już oficjalnie wiadomo, kto ile głosów zdobył. Najwięcej, bo dziesięć tysięcy sto szesnaście Jarosław Górczyński. Drugi był Zbigniew Duda, na którego zagłosowało sześć tysięcy siedemset dwudziestu dziewięciu wyborców. Zdzisław Kałamaga otrzymał trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt jeden głosów, Leszek Sułek tysiąc pięćset trzydzieści, Krzysztof Adamski tysiąc czterdzieści osiem, Krzysztof Ołownia siedemset osiem. Razem oddano dwadzieścia trzy tysiące osiemset dwa głosy ważne. Oficjalne są już także wyniki wyborów do Rady Miasta. Kopie protokołów zatwierdzonych przez Państwową Komisję Wyborczą w Kielcach znaleźć można w Urzędzie Miasta. Wyniki są, choć bez opóźnień się nie obyło, wszystko przez system informatyczny, który zawiódł w całej Polsce.
A tak późno z tego względu, że no niestety występowały problemy z systemem informatycznym. W poniedziałek decyzją komisarza zawieszono y, pracę komisji. Y, Na szczęście udało nam się z niewielką pomocą ołówka i długopisu dokończyć ustalenie wyników głosowania. System zadziałał.
Pomimo problemów Miejska Komisja Wyborcza może się już przygotowywać do drugiej tury wyborów na prezydenta miasta, w której zmierzą się Jarosław Górczyński i Zbigniew Duda. Skład Rady Miasta jest już znany i pewny. Nieco inaczej wygląda sytuacja w powiecie. Skład Rady, który poznaliśmy w poniedziałek, uległ zmianie. Po ręcznym przeliczeniu głosów dwa mandaty zyskało Prawo i Sprawiedliwość, które ma już nie ośmiu, a dziesięciu przedstawicieli w Radzie Powiatu. Są to Zbigniew Duda, Piotr Kopański, Krzysztof Huszaluk, Ryszard Proksa, Hubert Żądło, Grzegorz Kazimierski, Marek Bilski, Mirosław Rogoziński, teraz już także Agata Adamek i Jarosław Czarnecki. Niemal pewne mandaty w Radzie Powiatu stracili Marcin Jabłoński z Platformy Obywatelskiej i Wojciech Kotasiak z Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Tym samym w Radzie Powiatu zasiądzie nie pięciu, a czterech członków Platformy: Eligiusz Mich, Paweł Górniak, Jerzy Brożyna i Joanna Suska. Sojusz Lewicy Demokratycznej nie będzie miał swoich przedstawicieli ani w Radzie Miasta, ani w Radzie Powiatu. Nic nie zmieniło się z pozostałymi mandatami. Komitet Wyborczy Wyborców Jarosława Górczyńskiego ma ich sześć, a zdobyli je Łukasz Dybiec, Małgorzata Bień, Agnieszka Rogalińska, Stanisława Barańska, Mariusz Pasternak i Renata Ślusarz-Magiera.
Twój Ostrowiecki Samorząd będzie miał w Radzie Powiatu trzech przedstawicieli: Zdzisława Kałamagę, Halinę Sławek i Piotra Maja. System informatyczny zawiódł także w liczeniu głosów do sejmików wojewódzkich. Protokoły trzeba więc było sporządzać ręcznie. Wyniki, ciągle jeszcze nieoficjalne, poznaliśmy wczoraj. Według nich Polskie Stronnictwo Ludowe zdobyło w Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego aż szesnaście mandatów, Prawo i Sprawiedliwość prawdopodobnie osiem, Platforma Obywatelska i Sojusz Lewicy Demokratycznej po trzy. Z okręgu numer jeden, czyli powiatów ostrowieckiego, opatowskiego, sandomierskiego i staszowskiego do sejmiku dostali się z Polskiego Stronnictwa Ludowego Kazimierz Kotowski, Wojciech Bożencki, Andrzej Sajda. Jako czwarty wejdzie Izydor Grabowski bądź Arkadiusz Bąk. Z Platformy Obywatelskiej mandat zdobył Grigor Szaginian. Z Prawa i Sprawiedliwości Michał Cieślak i Andrzej Kryj.
Do chwili obecnej czekamy na oficjalne wyniki wyborów i Państwowa Komisja Wyborcza zarówno nam, kandydatom, jak i mieszkańcom, którzy oddawali na nas głosy, zafundowała, no powiem, coś śmiesznego, bo w sytuacji, kiedy trzeba czekać kilka dni na wyniki wyborów, kiedy cały czas słyszymy, że już będą za kilka godzin i wciąż ich nie ma, no to należy zadać sobie pytanie, czy ta instytucja, która jest instytucją państwową, ona nie ośmiesza naszego kraju.
Mandatu ciągle pewny jeszcze nie jest Józef Grabowski z Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Ten mandat jest dla Sojuszu bardzo ważny, bo to ostatnia szansa na pozostanie w lokalnej polityce. Na oficjalne wyniki trzeba jednak będzie jeszcze poczekać, aż do Wojewódzkiej Komisji Wyborczej spłyną protokoły ze wszystkich świętokrzyskich powiatów. Jeżeli do wieczora dotrą brakujące wyniki, poznamy jutro.